Witam w kolejnym filmie. Zapraszam na taką mini eksplorację. To jest taki rodzaj wypadu, który jest idealny dla osób, które mają mało czasu. Jestem w Beskidzie Śląskim. Kilka planów do zrealizowania, ale całość mam zamiar zamknąć w dwudziestu czterech godzinach. Trzy punkty programu na dzisiaj. Pierwszy punkt to jest dotarcie do źródeł Olzy. To jest ta rzeka, wzdłuż której wędrowałem, rozpocząłem wędrówkę takim szlakiem spacerowym, ścieżką spacerową, która prowadzi właśnie do źródła Olzy. Natomiast drugi punkt programu to jest odszukanie jaskiń, grot, które są zaznaczone na mapach. No i tutaj jest o tyle ciekawie, że moje mapy różnie pokazują te jaskinie. Mapa papierowa wskazuje jaskinie w innych miejscach, wskazuje, wskazuje jaskinie w miejscach, w których mapy elektroniczne, z których korzystam, nic nie pokazują. No także będę próbował zlokalizować te miejsca. Oczywiście nie spodziewam się tego, że to będą jakieś wielkie groty. Pogoda wręcz niebywała. Początek stycznia. Początek stycznia. Jakieś sześć stopni na plusie. No, bardzo nietypowo jak na tę część kraju o tej porze roku. Jeśli prognozy się sprawdzą, to jutro przyjdzie zmiana pogody. No a trzeci punkt programu to oczywiście biwak. Zawsze jak jestem w górach, to staram się wybrać takie miejsce na biwak, żeby po prostu ono oferowało jakiś bardzo fajny widok. Partnerem mojego kanału jest firma YFood. Ta firma ma w swojej ofercie gotowe posiłki, zarówno w wersji płynnej, jak i też w wersji sproszkowanej. W ofercie są też batoniki i one się doskonale sprawdzają na wędrówkach. Właśnie w trakcie wędrówki, kiedy nie ma czasu na to, żeby przyrządzać jakiś posiłek na ciepło. Mamy gotowy posiłek i ja spokojnie mogę wędrować przez trzy cztery godziny na takim posiłku. Także na ten moment w zasadzie na stałe wchodzą do moich racji żywnościowych, które zabieram w teren. Na tę wędrówkę zabrałem jeden posiłek w wersji płynnej i go teraz sobie wypiję jako drugie śniadanie. No i mam jeszcze dwa batony. Dwa batony, jeden na dzisiaj, na późniejszą część dnia, a drugi na jutro. No i jak zwykle, jak zwykle mam dla Was kod rabatowy. Możecie wykorzystać ten kod rabatowy, żeby zamówić na przykład zestaw degustacyjny. W ten sposób możecie przetestować wszystkie smaki tego produktu. Kod znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmu, wyświetli Wam się na ekranie. Także jeśli jesteście ciekawi takiego rozwiązania, takich gotowych posiłków, to zapraszam do skorzystania z kodu rabatowego. A ja dziękuję firmie YFood za partnerstwo przy produkcji kolejnego odcinka. Pakując się na to wyjście, oczywiście nie brałem ze sobą wody, wiedząc, że będę poruszał się wzdłuż rzeki, że na trasie mam źródło. Także zabrałem tylko e, trochę herbaty, trochę gorącej herbaty w termosie. No ale teraz już uzupełniam zapas wody do końca dnia. Także mam jeszcze herbatę w termosie i dwa i pół litra wody. To już mi powinno spokojnie do rana wystarczyć. Uzupełniłem wodę, ruszam dalej. Tak jak Wam wspominałem, mam rozbieżności na mapach. Ja korzystam z kilku map, jeśli chodzi o mapy elektroniczne. Przede wszystkim używam mapy z aplikacji Locus Map. Kolejną aplikacją, której często używam, to jest aplikacja Mapy C Z. Korzystam też z mapy aplikacji Suunto, którą mam połączoną z zegarkiem. No i oczywiście korzystam z Google Maps, ze zdjęć satelitarnych i też z mapy, z mapy turystycznej, z aplikacji Mapa Turystyczna. Także to są mapy elektroniczne, z których korzystam, no ale też często porównuję to z mapami papierowymi i wszystkie te elektroniczne mapy nie pokazują tych grot w miejscu, w którym pokazuje je mapa papierowa. Ja jestem właśnie w pobliżu tego miejsca, ale teren jest tutaj na tyle zarośnięty albo młodnikiem, albo takim lasem e, z poprzewracanymi drzewami. Chyba po prostu zaufam tym mapom, które pokazują te formacje skalne zgodnie, czyli oprę się na tym, co pokazują te cztery mapy. To miejsce na mapie papierowej też na pewno nie jest zaznaczone super dokładnie, więc mógłbym stracić bardzo dużo czasu na poszukiwaniu.
tych jaskiń, tych grot. No ja też nie będę ukrywał, nie jestem żadnym grotołazem, nie jestem specjalistą w wyszukiwaniu takich miejsc. Szansa, że w takim lesie znajdę jakąś niewielką grotę, jest chyba minimalna. No spójrzcie sami, jak to, jak to tutaj wygląda. A ta grota to może być przecież jakaś niewielka rozpadlina w terenie. Zszedłem z wyznaczonego szlaku i teraz y, będę robił coś, czego generalnie nie zalecam i nie pochwalam. To znaczy przejdę kawałek na azymut. Dlaczego tego nie pochwalam i nie zalecam? No dlatego, że chodzenie w górach na azymut po pierwsze najczęściej oznacza drogę najtrudniejszą i często najbardziej niebezpieczną. A no w górach typu alpejskiego to w ogóle oznacza najczęściej drogę w ogóle nie do przejścia. Chyba że się jest wybitnym alpinistą. No w Beskidach oczywiście trudności wspinaczkowych nie ma, to nie są tego typu góry, ale, ale i tak wybierając marsz na azymut w Beskidach najczęściej trafimy właśnie na drogi najtrudniejsze. Najtrudniejsze, jeśli będziemy mieli ochotę zrobić skrót idąc na azymut, to najczęściej okaże się, że to nie będzie wcale skrót. Natomiast ja sobie dzisiaj na to pozwalam, dlatego że generalnie znam te okolice i mam do przejścia na azymut tylko czterysta metrów. Muszę się wdrapać na, na tą górkę, także to jest naprawdę niewielki odcinek. Cały czas widzę ten teren przed sobą. Dotarłem do punktu widokowego. W tym miejscu będę chciał właśnie założyć biwak. I tutaj mam masyw Baraniej Góry. Tam w oddali widać ośnieżoną Babią Górę. No i ledwo, ledwo za chmurami widać Tatry.
Ktoś już sobie upatrzył to miejsce na ognisko, także ja oczywiście nie będę kombinował. I też tutaj sobie niewielki ogień rozpalę. No, tylko muszę gdzieś tutaj w pobliżu znaleźć kawałek płaskiego miejsca, żeby rozłożyć spanie. U podnóży tego szczytu powinny być te niewielkie groty. Ja jeszcze mam trochę światła dziennego, więc spróbuję je wykorzystać. Jest to w ogóle taka trochę nietypowa jak na Beskidy górka, bo jest to górka, która ma urwiska. Gdybym zrobił duży krok do przodu, no to nie skończyłoby się to dobrze. I gdzieś u stóp tej skały powinna być niewielka szczelina. Spróbuję zejść tam do podstawy tej skały, jeśli to będzie możliwe od tej strony. Pewnie, pewnie łatwiej byłoby podejść od dołu, ale ja biorę tylko kamerę sportową, kijek i e, spróbuję się tam dostać. Tak, przed chwilą stałem tam na szczycie, także no tak na oko z cztery pięć metrów można spaść. Tu jest faktycznie jakaś szczelina. Można się tam schować. O, chyba niewiele będziecie widzieli. Ale spokojnie jeden człowiek się by tu zmieścił awaryjnie. Nie wiem, czy byłby to przyjemny biwak. Także wszystko wskazuje na to, że te mapy elektroniczne mówiły prawdę, bo kierowałem się właśnie tymi mapami, dotarłem do tego miejsca. Natomiast ta moja mapa papierowa w tym miejscu groty żadnej nie pokazywała. Wracam na górę, muszę zebrać trochę opału.
Dziś zabrałem ze sobą piłę Bahco Laplander. Dawno już takiej piły nie używałem. No, kiedyś każdy chciał mieć taką piłę, no ale dzisiaj niestety przegrywa już konkurencję z, z piłami japońskimi. Znaczy to narzędzie dalej, dalej działa, ale jeśli chodzi o japońską konkurencję, no to ta piła jest wyraźnie słabsza. Ale tak z sentymentu raz na jakiś czas lubię do niej wrócić.
No to był naprawdę bardzo ciepły dzień w górach. Teraz słońce zaszło i e, temperatura od razu spadła. Ale i tak w nocy ma być dosyć ciepło jak na tę porę roku. Temperatura ma spaść zaledwie do minus dwóch stopni. No i zobaczymy, czy przyjdzie ta zapowiadana zmiana pogody. Prognoza mówi, że około północy powinny zacząć napływać chmury, no i powinien pojawić się śnieg. Także jeśli prognozy się sprawdzą, to możliwe, że rano obudzę się przykryty cieniutką warstwą śniegu.
Śnieg świetnie się nadaje do tego, żeby wyczyścić naczynia po gotowaniu. Wystarczy zrobić kulkę śniegu. No ja mam tutaj akurat dosyć wymrożony śnieg, więc kulki nie zrobię. Ale wystarczy zrobić kulkę, kulkę śniegu i użyć jej jak gąbki. Poza tym możemy taki śnieg podgrzać na ogniu, zagotować trochę wody, no i wrzątkiem doczyścić już finalnie nasze naczynie. Przygotowałem sobie drobny opał, tak żeby rano sprawnie rozpalić niewielki ogień. No i zabezpieczę to w plecaku. Schowam to do, do plecaka. Gdyby faktycznie miały pojawić się te opady śniegu, to będę miał tą rozpałkę zabezpieczoną. Mam już wszystko przygotowane do snu, więc poczekam tylko, aż to ognisko się wypali. No i mam nadzieję, że jutro faktycznie w końcu pojawi się ten śnieg i w końcu przyjdzie do nas prawdziwa zima. Także do zobaczenia jutro.
Prognozy się sprawdziły, krajobraz się nieco zmienił, także dobrze, że chociaż wczoraj udało się tymi widokami nacieszyć. Biwakowanie w takim miejscu na szczycie góry bardzo często będzie obarczone dużym ryzykiem. Będziemy narażeni na wszystkie zjawiska atmosferyczne, które mogą występować w tym czasie. Natomiast jeśli to jest taki krótki wypad, możemy dobrze sprawdzić prognozę pogody. To warto czasem takiego biwaku spróbować. Przede wszystkim trzeba się skupić na tym, czy nie będzie występował jakiś bardzo silny wiatr. No latem oczywiście też burze, burze tutaj będą zagrożeniem. Dopijam kawę, kończę zwijać obóz, no i ruszam w powrotną drogę. Zszedłem ze szczytu, zobaczę jeszcze tą skałkę, podejdę tam bliżej. Tym razem nie maskowałem miejsca po ognisku, dlatego że tak jak widzieliście, jak dotarłem na miejsce biwaku, tam już były ślady po ognisku. I w takim wypadku lepiej to miejsce zostawić po prostu tak, żeby jasno wskazywało na to, że ktoś tam palił ogień, no bo skoro to jest miejsce, w którym ktoś już rozpalał ognisko, możliwe, że ktoś biwakował, może ktoś to robi regularnie, no to lepiej, żeby takie ślady były tylko w jednym miejscu, szczególnie w górach. Także jeśli musicie rozpalić ogień w miejscu, gdzie nie ma żadnych śladów po ognisku, to zawsze róbcie to w taki sposób, żeby można było to całkowicie zamaskować, a jeśli trafiacie na ślady po ogniu, to po prostu wykorzystujcie to miejsce. A ja już jestem blisko tej skałki. I tutaj też spokojnie jedna osoba by się zmieściła. No ta skała jest tak uformowana, że w czasie deszczu obawiałbym się, że woda będzie spływała dokładnie na miejsce, w którym ktoś by mógł ewentualnie spać. No i dotarłem na szlak. Za kilka kilometrów moja wędrówka się zakończy. Dziękuję za to, że kolejną przygodę spędziliście ze mną w terenie. I do zobaczenia niebawem. Mam nadzieję, że również w zimowej scenerii.